Nieraz zastanawiacie się, czemu odrzucam wam samochody, jak się do mnie zgłaszacie. Auta premium w niskiej cenie. Właśnie dlatego, ponieważ to, że kupujemy sobie fajną limuzynę za nieduże pieniądze, nie do końca oznacza, że ten samochód nam nie zrujnuje budżetu. E, staram się logicznie podchodzić do zakupów moich klientów i dlatego zawsze Wam tłumaczę, że to, że coś można kupić tanio, nie oznacza, że go tanio też będziemy serwisować. To jak widać Mercedes S-klasa W dwieście dwadzieścia, czyli najpopularniejszy model, jak chodzi o chyba taki wrastający model. To można często spotkać na ulicach, właśnie jak niestety nurkuje nam w dół. A czemu? Ponieważ pneumatyka siada. Koszt remontu takiego zawieszenia nie jest mały, a jeszcze widzimy skrzynię biegów automatyczną, co też generuje dodatkowe koszta, więc jeśli tutaj skrzynia się popsuła, czyli mamy jakieś pewnie z piętnaście tysięcy złotych, do tego niech będzie całe zawieszenie, nie wiem, no, pi razy drzwi pięć, dziesięć, a ktoś może to kupił za jakieś piętnaście, bo myślał, że za nieduże pieniądze będzie jeździ-, jeździł dużą, fajną, ekskluzywną furą, no to się oszukał i teraz taki samochód właśnie będzie generował no, dodatkowe, niepotrzebne koszta, więc to, że możemy coś premium kupić za nieduże pieniądze, musimy naprawdę mocno się zastanowić, czy w ogóle nas na to jest stać, bo kupno to jedno, a utrzymanie to drugie.